Czy ty się ze mnie naśmiewasz, czy... Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Awera.
Wera.
No i słuchajcie, dzisiaj robimy wielki pojedynek, kto lepiej rysuje zadymiarzy z Brawl Stars, czy ja, czy właśnie Wera. Poprzednie takie odcinki realizowałem z Gracusiem i tam raczej miałem większe szanse na zwycięstwo, ale Weronika niestety jest po...
Liceum plastycznym.
I ona ma jakieś talenty plastyczne, więc może być ciężko. Także w dzisiejszym odcinku zrobimy 3 rundy, w których każdy z nas będzie rysował po jednym zadymiarzu, a na koniec to wy na moim Instagramie będziecie decydować, czyj obrazek jest lepszy. Może podpiszemy je? Nie, no może lepiej nie, <laughs> żeby było uczciwie. No co tak się na mnie patrzysz?
Tak, podpiszemy, no.
To szybciutko wam wytłumaczę, jak to będzie działać. W pierwszej rundzie mamy nielimitowany czas rysowania i także nielimitowane patrzenie na zdjęcie tego zadymiarza, tak żebyśmy nie musieli robić tego z pamięci, więc to jest w miarę łatwe. W drugiej rundzie zaczynają się już schody, bo pomimo, że będziemy też mieć nielimitowany czas właśnie rysowania tych zadymiarzy, to będziemy mieć tylko minutę w patrzeniu na obrazek, także potem już resztę musimy kończyć z pamięci. No i trzecia runda, słuchajcie, będzie najtrudniejsza, ponieważ w niej <laughs> nie będziemy mogli w ogóle patrzeć na zadymiarza, będziemy musieli całkowicie go zrobić z pamięci, ale myślę, że zrobimy ten czas też nielimitowany, nie będziemy tutaj robić jakieś minuty czy coś, także no o tyle dobrze, ale z pamięci już może być gorzej, bo ci wszyscy nowi zadymiarze to mają tyle szczegółów i może być naprawdę ciężko. Zobaczcie to, bo przyszła mi taka paczuszka od Supercella, bardzo ładnie zapakowana i zobaczcie, co jest w środku. Uwaga, uwaga. Bum! Coś takiego związanego trochę z tematem odcinka, bo to jest papierowa zabawka Surge. Czyli tu jest jakiś kartonowy Surge, którego będę mógł sobie złożyć, no i zobaczcie w sumie, jak on wygląda po złożeniu. Ja chyba teraz tego nie złożę, to jest mega skomplikowane. Ale no nic, bo po złożeniu ten Surge, słuchajcie, będzie wyglądał tak, no i pokażę go wam na jednym z następnych odcinków. Chciałem to dzisiaj zrobić, bo słuchajcie, pod tym odcinkiem, jako że to jest właśnie taki odcinek trochę plastyczny z rysowania i tworzenia właśnie jakichś tutaj różnych artystycznych rzeczy, to chciałem komuś z was rozdać właśnie takiego Surge'a do złożenia i żebyście mieli sobie takiego swojego Surge'a na jakiejś półeczce w pokoju czy coś, no albo nawet do zabawy. Bardzo fajna zabawka. Także jeżeli chcecie zgarnąć takiego Surge'a właśnie, zrób to sam do złożenia, to wystarczy, zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał i w komentarzu napiszcie, jakich trzech zadymiarzy mamy narysować w kolejnym odcinku z Werką. No to lecimy z rundą numer 1. Także Weroniko, jakiego zadymiarza w pierwszej rundzie rysujemy?
Może Shelly?
Ta udaje, że nie wie, jak już ustaliliśmy wcześniej. Słuchajcie, w pierwszej rundzie będziemy rysować właśnie tą szelkę, którą tutaj widzicie. Shelly, Wiedźma. Wybraliśmy, że będzie właśnie taki skin, żeby pasowała do całego tego Halloween, które już niedługo się pojawi i będzie w Brawl Stars, także co? 3, 4. A nie, czekaj, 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 bo jeszcze nie powiedziałem. Jeżeli jedna osoba skończy, to druga ma 10 sekund na zakończenie.
Mhm.
To jest taka zasada, o której zapomniałem powiedzieć, a też jest fajna. No dobra, i już czekaj, równo musimy wziąć. Muszą być równe szanse, ja jestem od ciebie dużo gorszy. I czemu bierzesz akurat ten ołóweczek? Lepszy?
Bo mi się bardziej podoba.
Skubaniec. No ja też chcę ten, to kamień papier nożyce od tego. 3, 4, 3, 4. Dobra, wygrywam. <laughs> Nie no dobra, masz. To było tylko tak dla picu. Ja wezmę ten mniejszy.
No to możemy zaczynać już pierwszą rundę, tylko szybko, Weronika, powiedz, ile łapek pod tym filmem, żeby był kolejny odcinek z tej serii, bo może im się znowu spodoba i znowu będą chcieli więcej odcinków.
10 000.
10 tysięcy, dobra, to jest dobra liczba. Myślę, że będą mieli ciężko, żeby dobić, ale może się uda. Dobra, 3, 4, start, dobra. Lecimy z Wiedźmą Shelly. Jak to zacząć w ogóle? Dobra, nie, czemu od butów? Nie, dobra, jak, co ty robisz? Głowę, dobra.
Nie patrz!
Nie, ja tak dawno niczego nie rysowałem. Cholipka, jedno oko ma wielkie.
Jedno oko na Maroko.
Boję się, że Weronika mnie zmiażdży, bo to jest zaawansowana rysowniczka. <laughs> I mogę wam powiedzieć w ogóle, że Weronika już w sumie skończyła dla mnie robić klip do pewnej piosenki, która wyjdzie. Wreszcie po 2 latach wyjdzie ta piosenka i będzie u mnie na kanale. Już niedługo w sumie. Ustalimy jakiś termin pewnie dzisiaj i będę wam mógł powiedzieć. A jak ktoś wie, słuchajcie, co to za piosenka, co ma wyjść na moim kanale?
To niech napisze w komentarzu.
Tak, dokładnie. Niech napisze w komentarzu. Dobra, tutaj jakieś coś takiego. Ej, nie powiedziałem coś dla wygranego.
Co jest za wybranego?
Skin z Brawl Stars, ale będzie tak, że wchodzimy w skin, wszystkie skiny, jakie masz w sklepie. Znaczy już stwierdziłem, że ty wygrasz, ale może tak nie będzie, może widzowie uznają, że ja wygram. Wygrany dostaje za darmo skina, także tylko to będzie losowy skin. No dobra, działaj, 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 więc...
Dobra, fajnie, fajnie, czyli się opłaca.
Złamałem ten ołówek śmierdzący.
Dobra, weź czarną kredkę.
No ten ołówek jakiś specjalnie mi dałeś, taki badziewny. Moja Shelly ma jakąś dziwną głowę. Nie chcę tego pokazywać może na razie. Może zrobiłem najbardziej gracusiowego faila ever, ale Werca nie pokażę, ale wam pokażę. Już możecie wiedzieć, o co chodzi, jeżeli widać to w ogóle było.
I to jest trudniejsze niż myślałam, że będzie. Żeby proporcje złapać, to ciężko.
Stop ci powiem zaraz i będziesz miała dopiero.
Przestań. A może to ja ci powiem stop.
Dobra, <laughs> kubańcu. Nie, nie, nie. Ja jestem słaby rysownik. Nie, ty mi tak nie możesz zrobić. No jeszcze to trzeba trochę pokolorować, nie? Moja droga.
<laughs> Że tryhard.
Ja chcę wygrać skina.
Czyli, że za każdą rundę dostajemy skina?
Nie, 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 za wszystkie wygrane. No bo są 3 rundy, no to ktoś będzie wygra dwie, nie?
Kurde, już myślałam, że jest szansa zgarnąć 3 skiny.
<laughs> To jest kubańcu. Mam leciutki przypał. <laughs> No taki nieleciutki.
Co się stało? Co się wydarzyło?
No co, no ja... Jezus Maria! Co ty tu no... Co ty robisz? Co to ma być? Ja liczę tylko na to, że demokracja jest przepiękna i widzowie <laughs> poznają, że który obrazek jest mój i będą na mnie głosować. Co ona tam tworzy, nie?
Czekaj, no jeszcze to nie jest koniec, no na razie to nie wygląda najlepiej.
Jezu! To nie wygląda najlepiej, ta! To nie wygląda najlepiej. <laughs> To nie wygląda najlepiej, no w porównaniu do tamtego. Dobra, jedyna moja szansa pokolorować to przed tobą i zrobić ci czas stop, żebyś nie zdążyła całego pokolorować i może wtedy by widzowie na mnie głosowali. Słuchajcie, jeżeli chcecie brać udział w takich kolejnych odcinkach i móc głosować, to wpadajcie na Instagram DAMIAN4YT.
Przestań. Aaaa! Matko, zrobiłam jej oczy bardzo daleko od siebie.
<laughs> Dobrze, ty coś tam popsułaś, faktycznie to lepiej wyglądało. Jest szansa, widzowie, jest jeszcze nadzieja. Gdzie czarny, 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 gdzie ten kolor?
Nie ma czarnego, musisz ołówkiem.
No dobra. No więc Paysona'a muszę ołówkiem, to nie będzie taki wyrazisty kolor.
Nie jestem zadowolona z mojego dzieła.
To dobrze, ale jak wcześniej widziałem, to wyglądało to bardzo dobrze. Kurczę, ja źle używam chyba tych kredek, jakoś ty widzę, że ty to mocniej jakoś naciskasz i one tak ładniej zostają. To są wielkie kredki, to wszystko przez to.
Nie, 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 to są kredki od Gracusia.
No dobra, tak, Gracuś dał tobie na prezent konkretnie. Czemu wszystkie są najfajniejsze po twojej stronie? Proszę mi je tu wyśrodkować.
Wiem?
Gdzie? Aha, ty tam.
Nie, nie, nie. Co wygrałaś kamień papier nożyce na początku, ale teraz ci go nie oddam, nie ma opcji.
Bo ten twój jest taki złamany, że nie...
No super, no. Teraz to się już dowiedziałem, dlaczego chciałeś tamtego. I ten twoim się dużo fajniej kontur robi, dlatego ty masz go takiego wyraźniejszego. Nie fair. Jeszcze wygrałem kamień papier nożyce. Jak ty używasz jakiegoś koloru, to on kończy tak.
Nie, tego właśnie nie użyłam, bo on od początku był złamany.
Aha. <laughs> No ma 10, 9, 8, 7.
Ej, przecież sam nie skończyłeś, więc czemu liczysz?
No tylko, no jest czas, to sobie jeszcze poprawiam. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec. Dobra, ale zadowolona. Słuchajcie, tak wygląda jej obrazek. No ta Shelly wygląda jak wiedźma Shelly, nie? Dosyć podobna. Tutaj dla przykładu macie wiedźmę Shelly. Tu macie to, co Werka narysowała. Tak bez perspektywy. Jak oceniasz?
Mogło być lepiej.
Nie no, dobrze ci poszło, bardzo ładny jest. A to jest mój. <laughs> Jakiego ona ma kulfona. Tutaj ten nohal i w ogóle ta twarz taka śmieszna. <laughs> Jak oceniasz mój obrazek?
Ja uważam, że twój jest w miarę na tym samym poziomie.
Aha, no dobra, czyli wszystko rozstrzygnie Instagram.
No.
I tak obiektywnie patrząc właśnie na ten post na Instagramie, który teraz dodaję, wydaje mi się, że jest moja lepsza. I muszę to wygrać. Zobaczymy.
Zobaczymy, no.
Zobaczymy, jak widzowie zagłosują. Już pierwsze wyniki wpadają, na razie głosują na mnie. Patrz, dwa głosy na mnie. Trzy głosy na mnie! Możliwe, że wygram. Pokonam profesjonalną rysowniczkę. A my w tym momencie rozpoczynamy rundę drugą, widzowie, i tym razem będziemy rysować nową zadymiarę Charlie z pamięci. Także tyle tylko, że będziemy mieć minutę czasu na patrzenie na nią, a resztę wszystko musimy zrobić z pamięci. No i to będzie o tyle trudne, że to jest nowa zadymiara, więc z nią nie jesteśmy jeszcze tak obeznani.
Mhm.
I czy mogę teraz tego na start?
No może.
No i wygrałem ostatnio kamień i ci dałem. 3, 4, minuta, start, dobra. Największe skupienie. Dobra, jest oko, oko. Jezus, źle już zacząłem. Dobra, obracam to na drugą stronę. Nie, no nie wiem, stresuje mnie ta minuta. Stresuje mnie okropnie ta minuta. Boże, nie, to będzie fatalne. Czemu ja się tak stresuję? Już mamy 40 sekund, Wera.
O matko.
Ten czas tak leci. 10 sekund! Dobra, jeszcze sekundę, chwilę mamy, dosłownie sekundy, nie? Trzeba zapamiętać jak najwięcej po prostu teraz. Dobra, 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 dobra. Koniec czasu! Dobra, wyłączam ją, już nie patrzymy.
Dobra.
Dobra, reszta z pamięci. <laughs> Co ja stworzyłem? Nie, nie pokażę. Dobra, ale mój wygląda równie śmiesznie.
Ale uśmiechnięta.
Ona wygląda jak Shelly, ty. Dobra, nie, no jak to z pamięci zrobić? Dobra. Nie wiem, o co mi chodziło z tym czymś tutaj, ale mniejsza.
Kurczę, nie pamiętam jej fryzury.
Podglądaj. Dobra, i ona ma tutaj jakiegoś tego.
Damian? Nie chcę nic mówić, ale nie włączyłeś drugiego monitora.
Aha, no i co?
<laughs>
Aha, i ty sobie patrzysz, tak? No nie pamiętam jej fryzury i sobie spojrzałem na drugim monitorze.
Nie.
I co?
Rozejrzałam się!
I jeszcze, nie chcę nic mówić, nie, nie, nie.
Bo nie chciałam tego mówić. Fajnie by było, jakbyś się skapnął dopiero jakbym skończyła i...
No, mogłaś to wykorzystać, bo ja skupiony na tym obrazeczku.
Nie no, trzeba być sprawiedliwym.
Ja, nie, no nie, <laughs> to jest fatalne, to jest fatalne.
Come on, dlaczego to jest takie fatalne? Ja totalnie nie wiem, nie mam pomysłu nawet. Co ja zrobiłem? Nie, na pewno tak nie było.
Tutaj już idzie mi lepiej, bo wcześniej starałam się naszkicować jak najbardziej tą postać i przez to było tak dużo popazgranych kresek, a teraz robię na żywioł, rysuję od razu te kreski, które są ostateczne i nie ma szansy na pomyłkę.
Daj, mówisz, że mnie teraz rozjedziesz.
Tak.
No ja ci zaraz walnę stopa i tyle się skończy z twojego.
Nie, no przestań, nie bądź taki.
Nie no, muszę trochę być. Ja teraz już wymyślam, nie? <laughs> Całkowicie, co to może być. Dobra. Powiedzmy, że coś takiego. U mnie to jest totalny spontan. Dobra, co ona by tu mogła mieć? Jak ja bym tworzył Charlie, to bym tu pewnie dodał coś takiego. <laughs> To by był jakiś na przykład, o, pajączek. Czemu nie? Tutaj bym go nabazgrał jakiegoś. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co ja mam tu dodać. Ja chyba to koloruję i tyle, no jolo. <laughs> Co?
Nie patrz.
Jezus Maria! Oszukiwałaś, patrzyłaś na to.
Nie, no nie patrzyłam przecież.
I to ja sobie ciebie tutaj trochę podwalę. <laughs> A, czyli ona tam miała coś takiego, czy ona nie miała paska. Leciutki fail.
No przestań, to jest niesprawiedliwe.
Nie no, jak...
Ja zapamiętałam tyle, to nie możesz teraz tego...
To nic takiego.
No już, nie.
A ładną tą sieć masz. <laughs> Moja sieć to jest jakiś, nie wiem, ble, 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 ble.
Płaszcz superbohatera. Dobra, teraz najgorsza część, czyli kolory. Pamiętasz, jakie tam były kolory?
Ja nic nie pamiętam. Jak ja nie pamiętam, gdzie ja telefon odłożyłem. Dobra, mój jedyny ratunek to jest to, że poskoloruję to szybciej i powiem stop i Wera nie zdąży tego pokolorować.
Nie.
I wtedy widzowie uznają, to jest takie niepokolorowane, to nie głosuję. <laughs> No dawaj to, dawaj kredkę. Aha.
Co tam?
Nic, sprawdzałem, czy dobrze koloruję na pewno. I wyszło, że ty dajesz taki sam kolor tam.
Mhm.
<laughs> Więc dobrze. Jaki nosek zrobiłaś? Aha, no ma ja taki nosek.
Przestań.
<laughs> Co no, odcinek z Gracusiem to był odcinek tylko z tego, że on cały czas ode mnie ściągał. Dobra, ja nie mam pomysłu. Czas, koniec. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. No to Weroniczko. No jeszcze, jak chcesz tą rękę jeszcze pomalować i twarz na szybko, to zrób. No już ci pozwolę, żeby nie było.
Dobra.
Moja praca prezentuje się następująco. Tak to wygląda. No, czy to przypomina Charlie? To powiedzmy, że nawet podobno trochę. No ja bym skojarzył, że to chodzi o Charlie, ale czy jakoś jest ładna? No nie, na pewno nie. A jak już widzicie, ten skubaniec ma fajnie i nie powinienem jej dać dokończyć tego. Też wygląda naprawdę bardzo ładnie, no mocno. No to zobaczmy, słuchajcie, jak widzowie będą oceniać na Instagramie. A wy pamiętajcie, że możecie napisać w komentarzu, która według was jest lepsza. Czy Werka? Właśnie ta? Czy Bój? O, ten. <laughs> To oficjalnie sprawdzamy, kto wygrał pierwszą rundę. Co?
Wygrałam?
Dwoma głosami.
Nie przejmuj się, Damianku.
No, myślę, że sprawdźmy to na koniec odcinka. Druga ankieta, widzowie, już wrzucona, także za chwilę będziemy znali wyniki. No i pod koniec ze wszystkich rund sobie zobaczymy, jak tam widzowie głosowali. No to pora na trzecią, najtrudniejszą rundę.
No.
Trzecia runda, czas start i rysujemy tym razem Squeaka bez zdjęcia, po prostu zwykłego Squeaka. Dobra, ja zaczynam od...
No.
Czemu to jest szary?
To jest niebieski, Damian.
No jaki niebieski? Czy to jest twoim zdaniem niebieski? Zobacz, tu jest niby zaznaczone, że niebieski, a to jest szary.
Jaka skamerska kredka.
Skamerska kredka, ale zostałem zrobiony w bambuku. Dobra, ale może teraz dzięki temu przynajmniej nie zrobię takiego faila. Dobra, ja zaczynam od tego, że rysuję sobie po prostu kółko. No ty też, dobra.
Myślimy bardzo podobnie.
Dobra, i co miał Squeak? Co miał Squeak? Co miał Squeak? Dobra, muszę tu podejrzeć.
Nie.
<laughs> Ty pamiętasz, skubańcu. Ja nie pamiętam. Wydaje mi się, że miał coś takiego. Nie no. Czy Squeak chodzi w czapce? <laughs> Nie, nie wiem.
Tak, Damian.
Tak?
Chodzi w czapce.
Czy ty się ze mnie naśmiewasz, czy...
Nie.
No dobra, rysuję tu jakąś czapeczkę. No zabrałeś ten najlepszy ołówek i mi został taki złamany.
Ja rysowałam w poprzedniej rundzie szarą kredką.
No kolorowymi teraz. Nie no, ja takiego ziemniaka rysuję. <laughs> Rysuję takiego totalnego ziemniaka. On w ogóle miał nogi?
To on w ogóle miał nogi?
No i to będzie największy ziemniak ever, nie? O jest.
Nie pamiętam, czy on miał nosek.
Nie ma to jak rysować niebieskie oczy?
Aha. Bo druga niebieska kredka, która została, jest taka.
Co? To jest ta szara. Ej, fajnie wygląda ten twój Squeak, a mój to jest jakiś ziemnior.
Ziemniaczkowy.
Ej, wiecie co, Weronika ma dużo łatwiej, bo ona rysowała Squeaka do klipu i ona pamięta, jak się rysuje Squeaka.
No, kurde, może tą szarą. Nie, nie, nie.
Dobra, no nie mam co się zakrywać, bo i tak <laughs> wiesz więcej ode mnie. Widzowie, jak coś, to proszę docenić fakt, że ja sobie tutaj radzę bez szkicowania. <laughs> No nie mam niestety czym szkicować. Nawet no ten Palwulwa nawet taki git.
Słodziak. Jaki on miał kolor języka?
No pewnie czerwony. Czemu te niebieskie są takie zbombione? Dobra, Wera, ty się tam lepiej śpiesz, bo no ja nie pamiętam <laughs> więcej. To oznacza jedynie tyle, że będę zaraz mówił koniec, no bo co, no Squeak to zostaje go pomalować no niebiesko i tyle.
No nie.
Czy miał uszy?
No właśnie nie wiem.
Też nie wiem. Dobra, mój ziemniaczek nie będzie miał uszu. Dobra, Wera, ja skończyłem 10, 9, 8, 7, ale masz ładnego.
A, nie, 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 nie.
5, 4, 3, 2, 1. Proszę kończyć. Proszę kończyć, no i robimy oficjalne podsumowanie. Dobra, słuchajcie, także ja już wrzucam posta na Instagramie z tymi dwoma rysunkami. Jeszcze tak podsumowując, no zobaczcie, no Weroniczka to jednak, no umie te konturki <laughs> zachować i wszystko, żeby ładnie wyglądało, ale pieszki nie pomalowałeś, to może wygram dzięki temu.
No właśnie nie zdążyłam.
A mój wyglądał tak. Taki, no taki nawet słodki, ale taki dziwny.
Słodziak.
Ale nawet taki fajny. Jakby tak wyglądał Squeak, to by było nawet spoko. No dobra, no to zobaczymy, kto wygrał. Dobra, no to jeżeli chodzi o pierwszy post, no to niestety 62% do 38% dla Weroniki. Na ciebie jest, słuchaj, ile głosów? No 33, a na mnie 21 w ciągu 10 minut, więc spoko. No a jeżeli chodzi o Charlie, no to jest deklasacja. <laughs> To ktoś na mnie jeden głos oddał. Jeden głos został chyba na mnie oddany, albo ze dwa.
To ode mnie.
Także, no tak, zagłosowałeś na mnie?
Nie, nie.
Aha, już, no, już myślałem, że taka kochana jesteś. Ej, jeżeli chodzi o Squeaka, to jest na razie 100% głosów na mnie i już jest tych głosów z 10, więc co? No myślę, że tego Squeaka i tak wygram, nie? No na razie nikt nowy nie zagłosował na ciebie, cały czas odświeżam. Ale no co, no podsumowując te pierwsze dwa obrazki, to i tak dzisiaj wygrałaś ty, więc nawet jeżeli ten Squeak tutaj u mnie wygrywa, no to niestety jest lipa i więc wygrywasz darmowego skina.
Jej.
Kod Damian siedzi? Kod Damian siedzi, bam, najlepszy kod w sklepie wpisany. Piąteczka.
Jak wy macie kod Damian, to też jesteście totalnymi szefami. No to co, jakiego byś skina chciała? To była na przykład ta wiedźma, ale no trochę droga. Ale to ta nowsza wersja.
Koletkę.
Koletkę byś chciała, tą?
No.
Skina tego do koletki. Całkiem drogi, 120 gemów. Miał być losowy. No dobra, słuchaj, no skoro wygrałaś, to czekaj, ile to będzie? No to jest Kubańcu, ty 6 dych wygrasz. No dobra, niech ci będzie. <laughs> Tyle gemów. No, zakup został pomyślnie sfinalizowany, także o, tu już mi PKO Bank, że 170 gemów. Ty, a co to plus 5% oznacza? Powinniśmy dostać 5% więcej gemów? Chyba ta. No dobra, to masz teraz 404 gemy.
Może.
Ja w sumie no nie musiałem ci tego kupować, ty mogłaś sobie to kupić wcześniej, ale ty jesteś oszczędna.
Ja zbieram na karnet, żeby mieć Charlie.
Ej, to teraz ci robię pranka i kupię ci i Leona. <laughs> Nie, no nie.
Nie no, za Leona to ci nie stać nawet.
Czekaj, gdzie jest ta koletka? Gdzie jest ta koletka? No ładny ten skinek, no moglibyśmy nawet go rysować w kolejnym odcinku, ale no dobra, jak chcesz, to proszę, jest twój. Na promocji. Także proszę cię bardzo, <laughs> wygrywasz skina do koletki.
Jej!
No i w tym filmie to od nas to by było na tyle. Wera ma taką fajną, piękną koletkę. A jeżeli wy chcecie zgarnąć Serża, to wiecie co robić. Łapeczka, subskrypcja i komentarzyk. Siemano! A i napiszcie, kto według was wygrał dzisiejszy odcinek. Jak ja, to wiecie, to będą serduszka pod komentarzami. <laughs> A jak Werka, to pewnie wam będzie odpisywać, bo ona siedzi i odpisuje na komentarze, jak są filmy z nią. Siema!